Od początku naszego życia, kiedy rodzice i nasi chrzestni na naszych czołach zrobili znak Krzyża Świętego, jesteśmy z tym krzyżem związani. Jesteśmy związani z Tobą, Jezu Chryste, który w swoim krzyżu ukazujesz nam nie jakieś znaki cierpienia i męki, ale przede wszystkim wielkiej miłości. Tej miłości, która z krzyża do nas płynie. Zawsze, wiele razy już Wam to opowiadałem, kiedy spotykałem się z dziećmi w przedszkolu i kiedy z tym moim biskupim krzyżem pochylałem się nad nimi, maluchy chwytały za ten krzyż często i mówiły: ty, dlaczego on na tym krzyżu umarł? Pamiętam, że zdolny byłem tylko im powiedzieć jedno, bo bardzo, bardzo was kocha. I dlatego też dzisiaj ten krzyż przyjmujemy jako wielki znak Bożej miłości. A z krzyżem Jezusa, jak w Kanie Galilejskiej, przychodzi Jego matka. Tak przeżywaliśmy te dni tutaj w naszej diecezji, dni jubileuszu, kiedy towarzyszyła nam ikona jasnogórska. Dzisiaj w znakach Światowych Dni Młodzieży towarzyszy nam pewnie najbardziej ukochany obraz Ojca Świętego Franciszka, bo kiedy z Rzymu wylatuje i wraca po podróżach apostolskich, zawsze spotyka się z Maryją właśnie tam w kościele Santa Maria Maggiore, gdzie jest oryginał tego obrazu Matki Bożej, Ocalicielki ludu rzymskiego. Dlatego chcemy też powierzyć Maryi to pielgrzymowanie, chcemy powierzyć was, moi drodzy młodzi, chcemy powierzyć wszystkich chorych, cierpiących, starszych, chcemy powierzyć wszystkich, którzy czuwają nad nami, wszystkich, którzy także tutaj w tym miejscu pracują, a więc żołnierzy, wszystkich lotników, prosząc też dla nich o Boże błogosławieństwo, o to, żeby ten symbol, który dzisiaj przywieźli, miłości Boga i Maryję, żeby także była w ich lotniczych sercach. Niech wszystkim Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże!